Hej, cześć, witajcie, z tej strony Lukusek i dziś robimy quiz. I teraz, które to jest? Myślę, że numer trzy, więc dobrze. Co to tutaj jest? Numer dwa podejrzewam. To jest quiz Fortnite'owy i dziś go będziemy wykonywać. Tak, dobrze teraz odpowiedziałem. Mam nadzieję, że trochę to zajmie. Tutaj co jest? Yy, dwa. <laughs> Nie znam się na mapie z tamtego, z, z ósmego sezonu. Co tu jest? To jest, myślę, cztery. Trzy? Naprawdę? Co tutaj jest? Lama, nie? Świnka. Numer jeden. Dobrze. Drugi z trzech. Sezon piąty. Yy, odpowiedź numer trzy. Mm. Oczywiście, dobrze, dobrze. Czwarty sezon. Ej, numer jeden. <clears throat> Wbijajcie również do Szako. Teraz numer dwa. Wbijajcie do Szako, bo organizujemy giveaway. Jeśli się nikt nie zgłosi, to nie rozdamy nagród. A jeśli ktoś nie ma ratowania świata, to ja jestem w stanie postawić dwie emotki za dwieście fałdolcy. To jest sezon pierwszy, cztery, numer, numer cztery. Oczywiście, dobrze, dobrze. Sezon szósty, yy, numer trzy. Numer trzy oczywiście. Test trzeci z trzech. Zobaczę, czy się wszystko nagrywa. Uwaga. To jest numer cztery. To jest numer cztery oczywiście. <clears throat> Jeśli chcecie więcej quizów, to myślę dziesięć łapeczek. To jest numer trzy. Dobrze. Jednak się coś tam znam na mapie z tamtego sezonu. To jest numer jeden. Bezbutny brzeg. Bo jeszcze pamiętam coś. Yy, to jest numer pięć. Nie. cztery, cztery, przepraszam.
To jest numer... Tak, numer sześć to jest na pewno. Tak, byłem przekonany. I ja już dziękuję wam za oglądanie. Chcecie więcej filmów z takiej tematyki, to dziesięć łapek w górę i będzie na tyle. Siema, cześć.